Ja może króciutko chciałbym powitać tu znakomite osoby w postaci pana prezydenta i prezesa. Akurat w tym roku, 40 lat temu, 10 maja na tym torze Stali Gorzów uzyskałem licencję zawodniczą. No i od tego roku praktycznie zacząłem uprawianie sportu, który uprawiałem do 87. Wiele sukcesów po drodze, Mistrzostwa Polski. Także moją kolebką była Stal Gorzów, no i była znakomita okazja, żeby wydać taką moją biografię, co uczyniłem z redaktorem Dariuszem Ostafińskim. No, wydało Leszno, Jarosław Glatek. No i jest ta książka. Chciałem przy okazji właśnie wręczyć wielkiemu mecenasowi sportu, panu prezydentowi Gorzowa, bo wiemy, co by mogło być, gdyby jego nie było. No i drugi egzemplarz również znakomitemu, bo wszyscy zdajemy sobie sprawę w Polsce, jak się dzieje w Speedwayu. Wiele klubów boryka się, no ale taki ktoś jak pan prezes Stali Gorzów, no zdarza się tylko w Gorzowie. Tu chciałbym na jego ręce też włączyć mój egzemplarz.
Dziękuję serdecznie. Dziękuję bardzo. Jakie sprzężenie mamy tutaj?
Może teraz w formie pytań coś?
Panie Zenonie, pierwsze pytanie, tylko niech to będzie tego. Dobra, bo się pamiętam. Witam. 20 lat temu, tak strzelam gdzieś mniej więcej, ukazała się książka w Gdańsku o pańskiej historii. Czym ta się różni od tamtej?
Trzeba przeczytać jedną i drugą, to jest raz.
Zgadza się, ale niech pan powie trzema słowami, żeby zachęcić tych, którzy mają tamtą.
Znaczy się króciutko. Tamta książka była napisana przez Henryka Jezierskiego i praktycznie no, różni się tym, że tu ja opowiadam, a tam jest wpisane to tak jak to widział redaktor Jezierski i uważam, że praktycznie w tej książce nie ma żadnych statystyk, żadnych tych, no bo w tej chwili, w dzisiejszych czasach to się wejdzie na odpowiednią stronę w internecie i wszystko można przeczytać, ile Plech zdobył punktów w poszczególnym meczu i przeciwko komu, nie? I w sumie w książce to mi nie chodziło o to, żeby jakieś swoje tam wyliczanki robić, że w tym meczu pojechałem dobrze, tylko generalnie opisuję, jak to było, gdzie było i co było.
Dużo, tam mówi pan, że redaktor Jezierski pisał tak jak on to widział, ale na opowiadaniu tego, co pan mu opowiadał również, no bo on widział z zewnątrz, z trybun, tak jak ja widzę, ale od kulis nie widział, musiał się posiłkować tym, co pan.
Musiał się, tak.
Czy dużo się nakłada, powiedzmy, tego materiału w tej książce?
Jest zupełnie inaczej pisana.
To pan w internacie, nie powiem, że imprezował, ale wiadomo, taki właśnie, takie niuanse, takie ciekawostki też pan ujawnił w tej książce.
No to jakieś tam niekonkretne, bo akurat tak się składa, że w internacie nigdy nie imprezowałem. No bo to...
Jeżeli już, to poza.
Ale znaczy się, bo na Woskowej trudno było, bo tam była i godzina do nauki i tak dalej. Niemniej jednak no, wyleciałem z tego internatu.
Na spokojnie.
Ale są tego typu rzeczy.
Że spokojnie.
A pytanie, jaki nakład ma książka? Jaki nakład?
Książka ma nakład 3000 egzemplarzy.
Jak długo pan tą książkę pisał? I dlaczego się pan zdecydował w ogóle na napisanie tej książki?
Dlaczego zdecydowałem się? No niektóre rzeczy no, trzeba było powiedzieć, znaczy się chociażby o tych zarobkach, które w Anglii, bo tu też opowiadam, jak to się w Anglii zarabiało, bo to tworzyły się mity, że tyle można było zarobić. A Anglia rzeczywiście to była szkoła żużla, bo tam się jechało raczej po naukę jak po zarobek, bo jeżeli powiem, że generalnie wszyscy zawodnicy poza chyba trzy nazwiska, które miały inaczej płacone, to był Mauger, Briggs i Olsen, no to nic nowego nie powiem. W każdym razie wszyscy inni jeździli za tak zwane bicycle money, czyli 2 funty 40 za start, 3 funty 60 za punkt. Jakbyśmy to dzisiaj przeliczyli, no to nijak się ma w ogóle do aktualnych, ale Anglicy zagalopowali się w pewnym momencie tak daleko, że już zaczęli płacić pieniądze gwarantowane, bo przecież z tych 22 zespołów, które były w latach, gdzie ja jeździłem i 22 zespołów w drugiej lidze, bo było 44 zespoły, zostało chyba 9 później w Ekstralidze. Wszystko zaczęło bankrutować po kolei. No i jak to u Anglików jest, że na koniec sezonu, miesiąc listopad, grudzień, wyjeżdżają czy na Majorkę, czy do Teneryfy, wszyscy promotorzy wszystkich klubów, no i tam decydują nad regulaminem, nad KSM-em i nad problemami finansowymi, bo to nie chodzi o jeden klub. No i doszli do wniosku, że no należy coś zmienić i ograniczyli płatności i zaczęła się naprawa, powiedzmy, brytyjskiego czy angielskiego żużla. Do tego jeszcze olbrzymie pieniądze, które wpakowała telewizja Sky w Anglii, dlatego jest tak, a nie inaczej. Można powiedzieć, lekko drgnęło, bo poza tym, gdzie w latach, początek 70., że przychodziło na stadion 3, 4, 5 tysięcy ludzi, no to później była naprawa taka, że nie chodziło tych ludzi prawie wcale, 500, 800 osób. No w tej chwili widzimy lekko zwyżkowe, chociaż no też telewizja za swoje pieniądze narzuca, że w poniedziałek zakładają, niektóre zespoły muszą jeździć, no ale za takie pieniądze można. Na pewno prezes też by się zgodził, jakby telewizja dała odpowiednie pieniądze.
W ciemno biorę.
No, Zenku, zapytam, czy z tej książki kibice, czytelnicy dowiedzą się o prawdziwych powodach twojego odejścia z Gorzowa?
Tak to wygląda. To chyba już wszystko od dawna jest jasne, dlaczego odszedłem. No i też się dowiedzą.
I jeszcze drugie pytanie o braku awansu z eliminacji gorzowskich do Mistrzostw Świata bodajże.
Czy rzeczywiście sugerowałem?
W jednej z eliminacji tutaj.
6 punktów.
6 punktów, obstawienie przez
I upadek.
Dwa upadki.
lekarza od startu.
Dwa upadki.
Dwa upadki.
Jeden na mecie.
Tak.
Przed metą.
No to już nie mi oceniać, dlaczego brak awansu był, no bo jeżeli zostałem niedopuszczony przez lekarza, czy ja coś więcej mogłem zrobić? Mogłem wystartować w następnych biegach. Zostałem dopuszczony, gdy już wiadomo było, że nie mam szans, tak? Moje.
Panie Zenonie, starsi kibice powinni sięgnąć po tą książkę. A wierzy pan, że młodzież, dzisiejsi kibice będą się cofać tak w przeszłość i będą sięgać po tą książkę? Jak pan uważa?
Znaczy się, generalnie to jak sami Państwo wiecie, dzisiaj generalnie młodzież odchodzi od czytania, bo to jest wszystko internet, to jest wszystko inaczej, inne są środki przekazu. Ja jednak, gdybym był sympatykiem, powiedzmy, jakiejś dyscypliny i jakiś taki, powiedzmy, egzemplarz by się ukazał na półkach, chciałbym go mieć w kolekcji.
Procent więcej. W związku z tym tu nie robimy konkurencji dla Empiku, ale ja myślę, że moglibyśmy wykorzystać też nasz sklepik w Askanie, żeby stworzyć ogromne możliwości. My przyzwyczailiśmy, proszę Państwa, już gorzowian, że ten sklepik w Askanie jest klubowy i trzeba byłoby tylko być może, Panie Zenku, zrobić z Panem wydawcą jakieś spotkanie w Askanie, żeby przyzwyczaić kibiców, żeby po co przepłacać 50%, jak można kupić
No tak.
za mniejszą cenę, prawda?
No oczywiście, że tak.
To jeszcze zapytam, czy w tych dniach będzie książka do nabycia tutaj w Gorzowie, w dniach, no, podczas weekendu żużlowego?
Na pewno tak.
Mamy taką nadzieję, że będzie. To nie wszystko od nas zależy.
Aha.
To może zrobić, jak już będziecie mieli ten zakład, że takie zależy spotkanie z panem Zenkiem właśnie pod Askaną, w Askanie przy sklepiku i tam
Będą.
Nie ma.
to jest również przecież pomysł na to, żeby rozszerzyć działalność tego sklepiku.
Tak, tak.
Jeżeli dogadamy wszystkie sprawy z wydawcą i wtedy będziemy mogli już omawiać wszystkie kwestie związane ze sprzedażą, dystrybucją i promocją tej książki poprzez również nasz sklepik klubowy w Askanie.
Nie, ale właściwie to dzisiaj możemy dogadać właściwie tak.
Bo to jest cena 45 zł. No to jeżeli